Witam Państwa w studiu TuŁódź.pl. Korzystając z okazji, że dzisiaj odbyła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości i że możemy gościć w studiu wyborczym naszego gościa, przedstawię pan wicepremier i minister kultury i dziedzictwa narodowego profesor Piotr Gliński. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Przed chwilą zakończyła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości. Dość nietypowa, czy w pewnej nowej formule. Dzisiaj mieliśmy debatę. Prawda? Pan był uczestnikiem tej debaty. To był taki, powiedzmy, tercet premierów, którzy wymieniali poglądy, wymieniali opinie. Proszę powiedzieć, skąd ta nowa formuła na prezentację?
Bo to była pierwsza konwencja programowa, taka robocza czy tematyczna raczej, bo mieliśmy tą wielką konwencję programową w Lublinie tydzień temu i tak jak zapowiedzieliśmy, w tej chwili będziemy poszczególne segmenty naszego programu, który już jest dostępny na stronie Prawa i Sprawiedliwości, prezentować właśnie w takiej konwencji no bardziej może analityczno-merytorycznej, chociaż z aspektami politycznymi, bo w komunikacji, bo po co my to robimy, proszę Państwa? No po to, żebyście Państwo się dowiedzieli, jaki macie wybór, co my zrobiliśmy i co chcemy zrobić. To jest taki podstawowy obowiązek polityka, prawda? Myślę, że to jest racjonalne. No, ja wiem, że polityka jest bardzo często oceniana negatywnie, bo jest wiele brudnych rzeczy, jest walka o władzę, jest marketing i tak dalej, i tak dalej. Ale jest na szczęście także coś, co jest poważne, co jest zawarte w programach, które są albo nie są realizowane. Wydaje mi się, że naszą mocną stroną jest wiarygodność i to, że zdecydowana większość naszych propozycji jest realizowana. I dlatego chcemy o tym rozmawiać z Polakami w sposób taki no, mniej wiecowy, a bardziej właśnie poprzez dyskusję programową, ponieważ ja jestem szefem Rady Programowej, byłem odpowiedzialny za no, zbudowanie tego programu, bo autorów programu jest kilkudziesięciu, czy autorek i autorów, więc moja praca to była bardziej koordynacyjna i taka, no, żeby to po prostu zrealizować, co nie jest proste przy tak dużym programie. Myśmy się jednak porwali na rzecz poważną i dużą, 230 stron na wszystkie tematy, konkretnych rozwiązań, a jeszcze dodatkowo, no przecież także zdajemy sprawozdanie z tego, co zrobiliśmy. No, nasi konkurenci mają łatwiej, bo oni mogą fantazjować. Więc tak to mniej więcej wygląda.
Pan otwierał dzisiaj tę konwencję swoim wystąpieniem. Prezes Jarosław Kaczyński zamykał, podsumowując tę debatę. Czy w ten sposób chcecie Państwo w innych miejscach w kraju też pokazywać inne aspekty życia społeczno-politycznego? Dzisiaj była rodzina.
Najprawdopodobniej tak będzie. Ja jeszcze nawet nie rozmawiałem ze sztabowcami, ale chyba taka forma będzie utrzymana i będą kolejne tematy, to będziecie się Państwo dowiadywali w najbliższym czasie, jakie to będą tematy. Mogę tylko zdradzić, że zamykać będzie chyba, bo taka będzie kolejność, rolnictwo. To moje ukochane rolnictwo, chociaż ja nie jestem rolnikiem i moi prapradziadkowie byli <laughs> rolnikami, ale bardzo mi się podoba ten nasz program rolniczy, bo on jest odważny, a jednocześnie szalenie polski. Zachowanie naszej swojskości i specyfiki rolnictwa, gospodarstwa rodzinne, ale nowoczesne, średnio powierzchniowe, z zachowaniem, jeszcze raz powtarzam, wielokulturowości, z takiej wielokulturowości rolniczej, bo kultura to jest uprawa przecież, bioróżnorodności na wsi, ekologii i dobrostanu. Dobrostan Plus to jest nasz program rolny, no i wyrównanie dopłat dla rolników. My to po prostu zrobimy.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za to, że mogliśmy podsumować króciutko zakończoną właśnie konwencję Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, że naszym gościem był dzisiaj pan profesor Piotr Gliński, wicepremier i minister kultury i dziedzictwa narodowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.